Elo, elo, ja jestem Daniex. W dzisiejszym odcinku gramy sobie i wbijamy ogółem 13 rangi na każdym. Brakuje mi tylko 3 zadymiarzy. No, do każdej 13 rangi mam, jak już widzicie, 6500 prawie, bo trochę spadłem. Dwa pucharki. Ale tak, mam 6500. Raz tam wbiłem i miałem równo 6000, więc pozdro. Subskrybujcie kanał Michałk, bardzo fajny kanał. No i chyba lecimy z gierką i zobaczymy się w gierce. Oj, nie zrobiłem cięcia. Dobra, sorki, ale jak widzicie, widzieliście, może nie widzieliście, nie wiem. Wziąłem sobie Bibi i myślę, że wygramy tą z tym gościem, który nie umie grać totalnie. Tak. A nie umie grać, umie się kampić, to jest najważniejsze. Ale ja wolę, żebyście mieli jakiś odcinek. O, jednak nie, bo on czeka na mnie. Dobra, spoko. Nie przeszkadza mi to. O, teraz to ma przechlapan. No niestety. No, chyba trzecie miejsce, dobra, spoko, ale dzisiaj, teraz gramy solo, więc widzimy się w następnej gierce. Dobra, jesteśmy już w kolejnej gierce. Jak widzicie, wziąłem solo i znowu B. Oczywiście ja tutaj nie będę zbytnio szarżował, bo się trochę boję, bo ja taki dobry B nie jestem. Gdybym grał z popularnymi jakimiś youtuberami, którzy umieją grać B, no to by mnie chyba obrażali, że ja nie umiem. No sorry, ale ja naprawdę nie umiem, ona ma mało HP. Ta, wbiłem 15 rangę na Tiku. Czy na Dynamike'u. Spoko, nie? Bo nie, pewnie niedługo będzie live'ik może. Wbijam 15 rangi. No i to muszę na każdym wbić 14. Więc spoczko będzie, jak będziecie może na live'iku. Ale zobaczę. Czy będzie... Co? No jak mnie jechała? Dobra, 3... Aha, już przegrała od razu. 7 pucharków. No więc spoko liczba. Wbijam no prawie na każdym, bo nie wiem, czy zdążymy.
<clears throat> 13 rangę, bo nie wiem, może ktoś się spóźnił. Bo trafiłem ją. Ale pros jestem, nie? Tak o. Pum. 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 A ty tu co? Easy z tobą. Jak chcecie ze mną zagrać, zaraz podam cat ID. Ale raczej wszyscy mają mnie w znajomych. A jak nie możecie mnie dodać, ja mam za dużo znajomych, tak wam pokazuję, to po prostu dołączycie do klanu. Chyba że nie możecie. Nie wiem. Ja nie tworzę swojego klanu. Jestem w klanie z innymi youtuberami. Youtuberami, przepraszam. Z youtuberami. Znowu mi się myli. To tacy youtuberzy są od chyba 1000 subskrypcji, więc ja jestem jeszcze tak, można powiedzieć, małym youtuberem. Mini youtuber. Rozumiecie? Który nie jest zbytnio popularny i w ogóle itp. Itd. Dobra, tutaj gościa chyba nie ma. Ale ja widziałem go, więc to musi być. W ogóle mój brat ma dzisiaj urodziny. Więc możecie napisać wszystkiego najlepszego dla brata Daniexa. Znaczy nie dla mnie, tylko dla mojego brata. Ale jak nie chcecie, to nie musicie. Nie, ja wam nie każę. Bo coś was od niedawna mało, bo kiedyś było was po 14 na odcinkach, a teraz po 4. Co się dzieje z wami? Musicie mi napisać komentarzyk. Oczywiście ten, kto wbije, ale ten, kto wbije i nie napisze, to będzie słabo. Naprawdę słabo. Może nawet wbije 15. Nie, nie ma szans. No nie? Bo ja wbijam Emz i wbijam cały karnecik i wtedy będzie naprawdę potężny. Ten potężny opening. Będzie megabox, dwóch zadymiarzy. Oczywiście, jak już wiecie, zmarnowałem ten najlepszy strzał po prostu. Pop.
Czy nie wiem, dlaczego B ma tylko jeden, jedyny swój. O, poczekajcie. Podjadę ją. Tam jest 8-bit chyba. Czy tam, nie wiem jak, kto tak, chyba 8-bit, nie? Gościu, gościu malinowy. Co? No co? Jaki typek? A miałam już naładowanego tego żądło. Jak to się mówi. Dobra, ja tylko sprawdzę godzinę. Czasami. Dobra. Jeszcze mam kilka minut, więc chyba zdążymy wbić chociaż na B. To nazwę ten odcinek Wbijam na B 13 rangę. Aha. Won ode mnie. Dobra, chyba se poszedł. Dobra, na razie, gościu. Raz cię wyjaśnijmy tutaj. W ogóle ja wam nie polecam nagrywarka ekranu. Ona jest spoko nagrywarką. I nie polecam bardzo Mobizena. Sorry, ale Mobizen jest tak słaby. Po pierwsze, jakość ma złą. I to jest chyba najgorsze właśnie w Mobizenie. Musisz zmieniać jakość, a nie może być najlepsza. Tutaj jest na przykład najlepsza. Jaką się da chyba. Proszę bardzo, Ginie. Ja tutaj ci pomogłem trochę, ale ty mi teraz musisz pomóc. Czyli się sam zabić. Tak o, albo mnie przyciągnąć, to wtedy też będzie spoko. Pok, pyk. I teraz easy peasy lemon squeezy. Pyk. Pyk i pyk. Easy. Easy z tobą, gości. Jeszcze mam naładowanego żądła. No i teraz pewnie będzie to za mną chodzić. O, tam jest chyba gościu. Ale tu jest na pewno, tu jest na 200%. Co? Tu go nie ma? To gdzie on jest? Aha, tam. Albo ja jednego gościa tak walę, ale nie, to nie było to. On se skacze tą trampoliną, leci, leci i wali w niego piorun. No dobra. Nie, nie idź tam, nie, proszę, ja zginę, ja zginę dla ciebie. Ja zginę, ja zginę, ja zginę. Zabij mnie, zabij mnie. No nie, typie! O nie, czy nie? Nie róbcie tak. Jak widzicie mojego mnie, to nie róbcie tak, proszę. Troll Bibi to mój nick i nie róbcie tak nigdy, bo jak już chcecie się zasojuszować i chcecie ten, no to jak już to ja zginę. A nie wy, bo wy nie możecie po prostu.
Boom. Boom. Haha, i co teraz? No nie, no to porażka. No, dobra. Ostatni meczyk i chyba kończę, bo już nie mam czasu w sumie. Nie no, bym musiał 9 pucharków zdobyć. Czyli easy wina zrobić. Chyba miecza mogę. Ten miecz, ten prosto za chyba. Prosto. Bo tam pyk. I pyk! Naprawdę, serio. Proszę, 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 proszę. No, ona jest za dobra. No nic, chyba już kończę, bo już nie mam czasu. Dobra, wiem, że się nie udał odcinek, ale może będzie druga część tego odcinka, więc przygotujcie się, no i cześć.